Jan Nowak-Jeziorański ustanowił to ważne wyróżnienie w dwa tysiące czwartym roku. Zrobił to wspólnie z Kolegium Europy Wschodniej, miastem Wrocław, Uniwersytetem Wrocławskim oraz Zakładem Narodowym imienia Ossolińskich. Nagrodę dostają ludzie, dla których państwo jest dobrem wspólnym, przyczynili się do obalenia komunizmu i odzyskania niepodległości, a także ci, którzy mają swój wkład w budowę społeczeństwa obywatelskiego krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Tadeusz Mazowiecki, George Bush, Stanisław Szuszkiewicz, Jean-Marie Lustiger, Sergiej Kowaliow, Václav Havel, Leszek Balcerowicz, Jerzy Koźmiński, Valdas Adamkus, Instytut Literacki Kultura, Zbigniew Brzeziński, Tomasz Węclowa, Borys Gudziak, Henryk Gulbinowicz, Szewach Weiss, Joachim Gauck, Hanna Suchocka.